Ta sytuacja, o której myślisz, wymaga od Ciebie zręczności, balansowania w obszarach, które może nie do końca dobrze znasz. W tej sytuacji braku równowagi potrzebujesz bardzo mocno nauczyć się wewnętrznej równowagi i potrzebujesz pamiętać, że wszystko mija i to też minie. Ta sytuacja też minie. Ale <clears throat> ta sytuacja, choć niestabilna, być może przynosząca jakąś niepewność, tak naprawdę jest dla Ciebie. Byś Ty nauczyła czy nauczył się koncentracji, zręczności i równowagi w sytuacjach, które tej równowagi nie mają. Zobaczmy teraz, kochani, kolejne pytanie. Co się stanie, jeśli podejmę taką decyzję, o której myślę? Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Siedem buław. <clears throat> Pokazuje się tutaj sytuacja, która być może jest związana z jakimś konfliktem, z jaki, jakąś presją. Um, bardzo możliwe, że też nie do końca wy czujecie się komfortowo w jakimś środowisku czy w jakimś otoczeniu. Hmm. Możecie mieć czasami takie poczucie, że jesteście inni. Możecie mieć też taką y, troszeczkę metodę obrony przez atak. No to zobaczmy, jakie jest rozwiązanie tej sytuacji. Najlepsze dla wszystkich. Osiem buław. Bo może być też tak, kochani, że trzeba będzie wziąć sprawy w swoje ręce. Osiem buław. Jest powiedziane, weź sprawy w swoje ręce. Bo zobacz, bo tutaj jest za dużo rąk. Tu jest za dużo rąk, tak, dookoła. Więc te wszystkie buławy trzeba wziąć w swoje ręce. Czyli przejmij kontrolę, przejmij odpowiedzialność nad swoimi ważnymi tematami i to będzie dla Ciebie bardzo dobre i korzystne rozwiązanie.
Będzie wymagało od ciebie wysiłku. Oczywiście, że tak. Będzie od ciebie wymagało zręczności. Nawet możesz mieć poczucie, że dużo tego jest wszystkiego. Ale jeżeli ty weźmiesz sprawy w swoje ręce i przestaniesz walczyć ze światem zewnętrznym, bo tutaj jest powiedziane jakby walka ze światem zewnętrznym, czy też z okolicznościami, o których myślisz, ona naprawdę nic nie pomoże. Ona nic nie pomoże, ona tylko spowoduje zniszczenie i utratę twojej energii życiowej. Dlatego, jeżeli wy na przykład macie taką sytuację, gdzie chcieli, chcielibyście, żeby ktoś coś zrobił, żeby ktoś jakoś inaczej się zachował, czy wybrał jakąś inną drogę, tak? I wy byście tego chcieli, to nie róbcie tego, dlatego że taka postawa wasza po prostu mm, wywoła napięcia, bardzo duże napięcia, wywoła konflikt, um, spowoduje, że wy stracicie mnóstwo energii, dlatego że pokazujecie się jakby mm, w takiej sytuacji, gdzie możecie wchodzić do paszczy lwa. I mam wrażenie, że większość, większość będzie przeciwko wam, tak? Jeżeli, jeżeli będziecie na przykład oczekiwać, że ktoś zmieni się albo zrobi jakoś coś inaczej, tak? Zrobi tak, jak wy byście chcieli na przykład, to to może przynieść bardzo duży konflikt. Dlatego jeżeli pojawia ci się coś takiego, że ktoś um, robi coś takiego nie tak, jak ty byś tego chciał czy chciała, to tak jak mówię, odpuść i skup się, naprawdę skup się na tym, co ty możesz zrobić we własnym życiu. Co ty możesz zrobić, żeby sobie poprawić sytuację. Czyli idź do siebie, idź do wewnątrz. To jest tutaj takie przesłanie. I jaki to przyniesie tobie efekt, rezultat? Rycerz mieczy. Mm. Co prawda w dość dużej takiej energii napięcia i, i wewnętrznej nerwowości, ale uda ci się e, jakby wznieść i iść w stronę własnego celu. Tak? Na co warto zwrócić uwagę w tej sytuacji? <clears throat> Na dziesięć mieczy.
Na taką energię osłabienia. Osłabienia własnego zdrowia albo na energię osłabienia waszych bliskich, czy też zdrowia waszych bliskich. Dziesięć mieczy mówi o słabszej kondycji psychicznej i fizycznej. I mówi też o tym, że już nigdy nic nie będzie takie samo. Tak? Dla mnie to jest też takie przesłanie, że nadszedł kres walki, bo walka przynosi zniszczenie. A co jest Tobie potrzebne? Potrzebne jest Tobie to, żebyś zaczął czy zaczęła wykorzystywać swoje umiejętności, które masz, swoje dary, talenty, zdolności. To jest bardzo ważne dla Ciebie. Czyli koncentruj się na tym, co jest w Tobie i to, co jest najbliższe Tobie. A każdą walkę z otoczeniem, silną potrzebę posiadania racji zostaw, bo to nie przyniesie żadnego efektu. Buziaczki, pa pa.